Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości. Dzisiaj zajmiemy się spółką z o o, która cieszy się ostatnio dużym zainteresowaniem przedsiębiorców w kontekście oczywiście projektowanych zmian e, nazywanych Nowym Polskim Ładem. Zaczynamy! Po pierwsze, spółka z o o a ZUS. Generalnie wspólnicy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, bo to nas będzie najbardziej interesować, nie płacą składek ZUS, chyba że nasza spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest spółką jednoosobową. Wówczas taki wspólnik, który jest jedynym wspólnikiem takiej spółki z o o, jest traktowany jako przedsiębiorca o, na gruncie przepisów o składkach ZUS i będzie musiał opłacać pełne składki jak przedsiębiorca i to nawet nie będą przysługiwać mu te obniżone. Natomiast mm, oczywiście pojawi nam się jeszcze kwestia zusu od członka zarządu czy od prezesa. No tutaj to już w zależności tak naprawdę jak ten nasz prezes jest zatrudniony, niezatrudniony, powołany, te możliwości są różne i w różnych przypadkach będzie ten ZUS się pojawiał bądź nie pojawiał, w zależności czy wybierzemy powołanie, kontrakt menedżerski, czy na przykład umowę o pracę. No właśnie, i gdzie dowiedzieć się, jakie skutki mają te wszystkie różne stosunki prawne, które łączą naszego prezesa ze spółką z ograniczoną odpowiedzialnością? Śledź Szkołę Księgowości, bo wkrótce pojawi się kurs Księgowość spółek z o o, gdzie omawiam wszystkie skutki szczegółowo właśnie we wszystkich tych różnych opcjach i możliwościach, kiedy pojawi się ZUS, kiedy się nie pojawi, jaki podatek się nam pojawi i jakie to ma skutki dla spółki i naszego prezesa. A teraz przechodzimy dalej, czyli co z tą spółką, czy ona jest rzeczywiście sposobem na uniknięcie tego zusu i jakie tutaj mogą czekać na nas pułapki. Przede wszystkim chciałam zwrócić uwagę na to, że po pierwsze spółka z o o nie dla wszystkich będzie optymalnym rozwiązaniem. Spółka z o o generalnie jest droższa w prowadzeniu, bo oczywiście jest dużo więcej formalności, e, prowadzimy kasę, księgujemy również wyciągi bankowe, więc po pierwsze już pod tym względem nie dla wszystkich będzie to opcja. Po drugie, nie zawsze będzie to optymalne również podatkowo. A więc to nie jest tak, że automatycznie dla wszystkich e, jedynym, najlepszym rozwiązaniem będzie spółka z o o zamiast jednoosobowej działalności gospodarczej. Po drugie, podmioty, które tak naprawdę już działają, mają swoją historię, zapewne będzie interesować ewentualne przekształcenie w spółkę z o o. Tylko że jest tu jedna mała pułapka. Jeżeli przekształcimy jednoosobową działalność gospodarczą w spółkę z o o, bo prawo tak naprawdę na to pozwala, to oczywiście zapewni nam to sukcesję, e, przejdą wszystkie prawa i obowiązki, oprócz na przykład sukcesji w podatku dochodowym. No bo wiadomo, wcześniej płaciliśmy jako Kowalski podatek P I T, a teraz to spółka będzie płacić podatek C I T. A więc tutaj żadne straty na taką spółkę nie przejdą i nie będzie kontynuacji w zakresie podatku dochodowego.
Natomiast z drugiej strony zostanie zachowana cała historia wobec kontrahentów, wobec banków i tak dalej, a więc jest to korzystne. Tyle, że przy przekształceniu jednoosobowej działalności gospodarczej, a nawet przy wniesieniu tej jednoosobowej działalności gospodarczej aportem do spółki z o o, niestety spowodujemy to, że nasza spółka z ograniczoną odpowiedzialnością zapłaci duży C I T. I to bez względu na to, czy jako spółka będzie dużym czy małym podatnikiem, ponieważ spółki, które powstają właśnie z przekształcenia, które powstają w wyniku wniesienia aportu zorganizowanej części przedsiębiorstwa albo w postaci aportu składników majątku powyżej dziesięciu tysięcy euro, to wówczas tracą prawo na dwa lata do małego podatku C I T. A więc musimy uważać, żeby zbyt szybko nie podjąć decyzji o przekształceniu, tylko podjąć ją rozsądnie, analizując, czy rzeczywiście ta spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest dla nas optymalnym rozwiązaniem, czy jednak na przykład warto zostać jednak przy jednoosobowej działalności gospodarczej albo przy obu jednocześnie. To tyle w tej mikrolekcji i do zobaczenia wkrótce.